Jest czwartek, 27 października. Wyobraź sobie, że przebywasz w towarzystwie Jezusa i Jego uczniów. Nagle przychodzą do was faryzeusze, którzy przynoszą niepokojące wieści. Dzisiejsze słowo pochodzi z Ewangelii według świętego Łukasza.
W tym czasie przyszli niektórzy faryzeusze i rzekli do Jezusa: Wyjdź i uchodź stąd, bo Herod chce cię zabić. Lecz on im odpowiedział: Idźcie i powiedzcie temu lisowi: Oto wyrzucam złe duchy i dokonuję uzdrowień dziś i jutro, a trzeciego dnia będę u kresu. Jednak dziś, jutro i pojutrze muszę być w drodze, bo rzecz to niemożliwa, żeby prorok zginął poza Jeruzalem. Jeruzalem, Jeruzalem, Ty zabijasz proroków i kamienujesz tych, którzy do ciebie są posłani. Ile razy chciałem zgromadzić twoje dzieci, jak ptak swoje pisklęta pod skrzydła, a nie chcieliście. Oto dom wasz tylko dla was pozostanie. Mówię zaś wam, nie ujrzycie mnie, aż nadejdzie czas, gdy powiecie: Błogosławiony ten, który przychodzi w imię Pańskie.
Zarówno z historii, jak i ze współczesnych doniesień znamy świadectwa męczenników, którzy wiarę cenili wyżej niż swoje życie. Ludzie ci, idąc za przykładem Chrystusa, byli wierni prawdzie aż do końca. Życie chrześcijan w naszym kręgu kulturowym nie jest narażone na takie niebezpieczeństwo, ale nie oznacza to, że jest ono czymś, czego mamy się kurczowo trzymać. Jesteśmy powołani do tego, aby odkryć i realizować misję, do której wzywa nas Pan. W niej stopniowo rozdawać siebie i być dla innych. Co może być taką misją w Twoim życiu? Do czego zaprasza Cię Bóg? W misję Jezusa wpisane były wielkie dzieła. Jednak, jak wiemy z Ewangelii, niejednokrotnie działy się one w ciszy odosobnienia, bez splendoru i zachwytu tłumu. Codzienność Syna Bożego składała się też z bardzo prozaicznych czynności. Wszystko to było wpisane w Jego posłannictwo. Wierność Twojemu powołaniu też może wymagać od Ciebie zgody na brak poklasku i na zwyczajność. Jak Pan Bóg przychodzi do Ciebie w Twojej codzienności?
Słuchając ponownie fragmentu Ewangelii, zastanów się nad wiernością swemu posłannictwu, którą prezentował Chrystus. Skąd mógł czerpać do tego siłę?
W tym czasie przyszli niektórzy faryzeusze i rzekli do Jezusa: Wyjdź i uchodź stąd, bo Herod chce cię zabić. Lecz on im odpowiedział: Idźcie i powiedzcie temu lisowi: Oto wyrzucam złe duchy i dokonuję uzdrowień dziś i jutro, a trzeciego dnia będę u kresu. Jednak dziś, jutro i pojutrze muszę być w drodze, bo rzecz to niemożliwa, żeby prorok zginął poza Jeruzalem. Jeruzalem, Jeruzalem, Ty zabijasz proroków i kamienujesz tych, którzy do ciebie są posłani. Ile razy chciałem zgromadzić twoje dzieci, jak ptak swoje pisklęta pod skrzydła, a nie chcieliście. Oto dom wasz tylko dla was pozostanie. Mówię zaś wam, nie ujrzycie mnie, aż nadejdzie czas, gdy powiecie: Błogosławiony ten, który przychodzi w imię Pańskie.
Na koniec porozmawiaj z Jezusem o najważniejszym poruszeniu, które pojawiło się w tobie podczas tej modlitwy.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.